Dobra. Yy, ogólnie witajcie. Yy, przekonałem Piotrka, żebyśmy jeszcze teraz nagrali, yy, kiedy był w Leniwcach. Yy, szybciutko, króciutko. I sytuację o pasjach.
O pasji, czyli jak dać się ukrzyżować. Siemanko, Adriano.
O! <laughs> A to ciekawe, że o tym powiedziałeś, bo yy, ja nie wiem, czy to kiedyś już mówiłem, ale ja tak...
Witamy cię, Jezu.
Mm, amen. Amen. Pomodleni lecą, lecą z koksem. E, Kiedyś chyba mówiłem w odcinku, że jak słyszę w kościele weź swój krzyż i idź za mną, to słyszę weź to, do czego zostałeś stworzony, pasję swoją, bo, bo Pan Jezus został stworzony do zbawienia, nie?
No. O kurka, to, to jest bardzo ciekawe. No. Mhm.
Więc jego krzyż, w sensie jego krzyż to jest po prostu centrum jego powołania, więc weź swoje powołanie i idź w powołaniu.
Mhm.
To, do czego zostałeś powołany. Nie idź cierpieć, bo Jezus, że tak powiem, został stworzony do wzięcia na krzyż grzechów.
No. No.
Ty zostałeś stworzony do czegoś innego, bo on już je wziął.
To mi się to kojarzy z tym, jak kiedyś yy, yy, dostałem oświecenia na modlitwie, no bo yy, nie wiem, czy jak Pompejankę tam bo ładowałem jedną Wezuwiuszankę, nie?
Wezuwiuszanka.
No to tyle tam trzeba zdrowaś Mario powiedzieć, yy, no i po co, no nie? I teraz yy, za każdym razem fa- fajny jest mindset, co Pan Bóg chce, co Pan Bóg chce powiedzieć do ciebie, no nie? Do ciebie. I stary, mnie olśniło, że zdrowaś Maryjo też jest do ciebie. To znaczy, pierwsze, że nie zdrowaś, nie?
Mówiłeś, tak.
To, ale to, to, to przewijmy, no nie?
Tak, tak, tak.
Że, że pierwsze, że nie zdrowaś, tylko Ave, czyli on się wita z tobą, no nie?
Aha. Siema.
Ave Gaius Globus.
Tak.
Łaski pełny, czyli ty jesteś pełny mojej łaski, Pan z tobą, czyli ja jestem z tobą.
Tak. Tak.
Błogosławiony jesteś między chłopakami, czyli szczęśliwy i błogosławiony owoc żywota twojego.
Tak.
I dla Maryi Jezus.
Mhm. Tak.
Nie wiem, czy to ty mi wtedy powiedziałeś, że dla każdego w sumie owocem życia jest Jezus, ale wydaje mi się, że nie. To znaczy, że motywem głównym w życiu może jest Jezus, nie?
Nie powiedziałem tego. Mhm.
<clears throat> Jakby gościem, który linią basu twojego życia jest Jezus, no nie?
Tak, tak, tak.
Ale owoc życia każdy ma inny.
Tak.
No i teraz, tak jak owocem życia dla Matki Bożej, czy, no jak sama nazwa mówi, było bycie Matką Boga yy, i krzyżem przy okazji, no bo hello, Abrahamowi Pan Bóg uratował, to sobie też jakby ostatnio uświadomiłem, stary, nie?
Tak. Mhm. Mhm.
U, jak mówimy o Abrahamie, no to Abrahamowi yy, Pan Bóg jakby uratował sytuację. No ale Maryi już nie uratował.
A, mówisz o Izaaku.
Ktoś najdroższy dla twojego życia, stary, został kuźwa zmielony y, człowieku jak y, ta, jak tania mielonka y, w tym, w Lidlu.
Mhm.
Został zmielony, zabity i jakby, y, no nie? No.
Mhm.
A u Abrahama się y, jakby upiekło, czyli u Maryi nie dość, że owoc, no to też krzyż.
No ale Abraham, jak sam, jak, jak powiedziałeś, jego się upiekło, bo oni, oni trafili do piekła.
Jemu się upiekło.
I dopiero Pan Jezus musiał, jakby, że tak powiem, ta mielonka służyła temu, żeby wyciągnąć wszystkich z piekła.
Aha, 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 aha. No.
Nie, no jakby wydaje mi się, że Maria dlatego jest, to jest jakby głównym wymiarem jej wyjątkowości jest to, że ona jako człowiek była w stanie to przeżyć
Nie, no. Człowiek.
i, i jakby dźwignąć, nie?
No. Okej, ale mówimy o pasji w życiu, no nie?
Tak, ale mówimy właśnie o, o pasjach, o pasjach odrzuconych, ale jakby o, o tylko, o tylko, powiem ci tylko o, o, jako jednym z przykładów.
To powiedz o swojej. O pasjach odrzuconych. Mhm.
Bo ja od niedawna, kiedy zacząłem szukać siebie, czy właściwie zorientowałem się, że ja nie wiem, nie znam odpowiedzi na pytanie, co lubię, czego bym chciał, bo byłem całe życie skoncentrowany na tym, czego chcą i oczekują inni. Nie? Tak akurat ja miałem.
Mhm, mhm. Tak.
I teraz do tego stopnia, że ja nie wiedziałem, co lubię, a rzeczy, które mi się wydawało, że lubię albo że uważam, to często były rzeczy wzięte z zewnątrz.
Aha.
I to, co ty powiedziałeś trochę w ostatnim odcinku, że były jakieś rzeczy, które, czy akwarelka, nie? Że chciałeś i robiłeś, cieszyły cię, już nie, później przysta- je zatraciłeś?
Tak, ja nie miałem nic wspólnego z akwarelką, ale miałem takie różne rzeczy.
Tak, no to był przykład.
Tak?
Ja miałem tak, że mi się podobały motocykle, jak byłem w, na, na etapie tam gimbazy, ale gdzieś o tym kompletnie zapomniałem. I było takich rzeczy multum, nie?
Mhm. Mhm.
Ale od jakiegoś czasu, w związku z tym, że podróżuję dość często sam i na krótkich dystansach, przyszło mi do głowy, ej, może motor. A że prawo polskie pozwala sobie kupić sto dwadzieścia pięć na prawie jazdy samochodowym, no to jakby stwierdziłem, w tym roku nie mam ochoty na jakieś większe wakacje i tak dalej, no to spróbujmy.
Mhm.
Kupiłem sobie motor i cieszy mnie to niezmiernie.
Mhm. Mhm.
Dzisiaj przyjechałem, nie ma aż takich upałów, człowieku, cieszę się jak dziecko dalej.
Ty, mało tego, bo to, bo to, to jest ciekawe, bo skąd się wziął w ogóle ten odcinek, że przed momentem mówię do Adriana, co ty to masz za gumę na bucie?
Jadę kawałeczek. Super to jest.
On skubaniec jest mistrzem takich szczegółów i ma taką nakładeczkę na buta, żeby mu, yy, yy, czyli ta manetka to jest od czego? Od biegów?
Skrzyni biegów, no.
Czyli od biegów, żeby, żeby ci nie uszkadzała buta, no nie?
Nogą się zmienia biegi na motorze. Tak, żeby się tam nie wycierało na bucie, no.
No, niesamowita sprawa.
A ciebie w ogóle gadżety jarają.
No mnie...
Cokolwiek się wydarzy w sensie takiego przemyślanego, to to od razu masz taką podjarę, że szlak.
No. No. Ty, bo...
Fajnie.
Ty, bo... Wiesz co, bo...
To jest, ale to jest bardzo charakterystyczne o tobie.
Bo, ale naprawdę?
<laughs> No.
Tak jak tak o tym pomyślisz? Bo jak ja myślę o sobie, to nie jestem gadżeciarzem, ale myślę sobie z drugiej strony...
Tak. Ale to nie chodzi o gadżety w sensie o, o rzeczy markowe i takie robiące wrażenie, bo są drogie, tylko rzeczy, które są pomysłowe i czemuś służą, że na przykład, nie wiem, jak mam coś pospinane i to się robi na przykład automatycznie, to ja wiem, że jak ty to zobaczysz, to o człowieku!
Tak. Tylko coś, co jest użyteczne, tak? Tak. Aha. Tak.
Od razu masz takie, no nie?
No tak, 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 tak. No to mnie to jara, no.
W sensie ciebie to jara po prostu.
No tak, tak.
Fajnie.
Chociaż nie jest to moją pasją, bo jak się zastanawiałem kiedyś, tak, że no nie, że, <clears throat> że, że robi dla mnie to me, robi to na mnie mega wrażenie.
Ale robi to wrażenie. Ciekawe. Na tobie.
Chociaż jak o tym mówisz, to ja sobie teraz przypominam, że jak zaczynaliśmy duszpasterstwo akademickie, strych, to był rok przełom dziewięćdziesiątego dziewiątego i dwutysięcznego, wszyscy wtedy robili zdjęcia takimi aparatami na klisze, nie?
No. Mhm. Mhm. No.
Kupowało się klisze, setka lub dwusetka, dwadzieścia cztery klatki lub trzydzieści sześć.
No, no, no. No wiem, wiem. Aż tak młody nie jestem, znam kliszę.
Ty, ja sobie wtedy kupiłem, miałem pracę, która mi na to dawała hajs Kupiłem sobie aparat cyfrowy Fujifilm z, pamię- z kartą pamięci, opowiadam już o tym, czy tutaj, czy nie?
Nie.
Z kartą pamięci dwa megabajty i tam się mieściło na tym kilkaset zdjęć.
Mhm. Mhm.
Czy musiały być padacznej jakości.
Mhm.
Ale bajer polegał na tym, kupiłem to na Allegro za dwa tysiące złotych. Yy, <clears throat> bajer polegał...
Już wtedy działające Allegro.
Tak, już wtedy działający Allegro.
No.
Stary, tak jak normalnie musielibyśmy, wiesz, robić zdjęcia, je wywoływać i tak dalej.
Wywoływać, przejmować się tym, czy zmarnowałeś kliszę na nieudane zdjęcie.
Cała historia, tak, cała historia, bo przy okazji robiłem też Zenitem zdjęcia. To też jest jakby, o, to to jest ciekawe, bo o, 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 tym może skończymy ten wątek.
Mhm. Tak.
Że ja od zawsze się jarałem robieniem zdjęć, nie? Tata mhm. mnie zaraził Zenitem, od wujka dostałem Smienę, taki ruski aparacik bardzo prosty.
No to brzmi, jakbyś miał pasję fotografii, no.
No i teraz, i, te, i teraz konkluzja będzie chyba, kurde, nie za ciekawa. Kupiłem sobie tego cyfraka wtedy w czasach duszpasterstwa.
Tak.
Cieszyło mnie to na maksa, że mogę robić zdjęcia w ilościach hurtowych, zgrywać, robić, zgrywać, robić, zgrywać, robić.
Hurtowy?
Co potrzebujemy, to drukujemy, a resztę jest na dysku. Z tego są takie dwie turbokroniki na strychu u nas w Nowym Sączu, yy, tych fotek zrobionych jakby yy, po pieniądzach.
No.
I stary, był taki pewien moment w moim życiu, kiedy zajarałem się fotografią taką krajobrazową z piktorialistami w Polsce.
Mhm.
No nie? To był taki ruch piktorialistów i tam był taki lider, Mieczysław, no nie?
Mhm.
Tych piktorialistów. I ja byłem tak zajawiony, <clears throat> pojechałem na jeden plener,
Mhm.
ale ja dopiero jakby odkryłem tą ranę, odkryłem bardzo niedawno.
Rany, no. Pojechałeś na plener?
Kupiłem sobie sprzęt, chłopie, miałem wypasiony sprzęt, Canona, lustrzankę, lunetę.
O!
Dobrze, zostawmy tak, zostawmy tak, zostawmy. To już dojedziemy do końca, nie? Zostało siedem minut do końca odcinka. Kupiłem sobie lunetę, wiesz, obiektyw i tak dalej. Cieszyło mnie to na maksa.
Mhm.
I był pewien wieczór, w którym prezentowało się swoje zdjęcia, nie?
Mhm.
I stary, ja wystawiłem z taką radością fotki, które ja zrobiłem.
Mhm.
Był drugi chłopak taki, który był pierwszy raz. I przejechał stary po mnie walec. To znaczy, yy, dowiedziałem się od tego gościa, że stary, te zdjęcia są padaczne, że kurde, w ogóle, co to za foto w ogóle, to się do niczego, stary, nie nadaje, no nie?
Mhm.
I możliwe, że one nie były za dobre, nie?
Mhm.
Trzeba będę tak trzymał. I możliwe, że one nie były jakby wysokich lotów.
Tak.
Ale jakby ta opinia od gościa, który dla mnie był autorytetem, była stary jak walec, równolegle
Tak.
Chłopak, który jakby ta krzy... Mówię ci, jak stary, ja tego nawet nie, świadomie nie nosiłem w ogóle w sobie nawet urazy do tego gościa. Ja sobie to uświadomiłem ostatnio, jak, jak myślałem na ten temat, dlaczego ja nie robię zdjęć.
Mhm.
Dlaczego ja nie jeżdżę na jakieś plenerki, nie robię fotek.
Tak.
Równolegle zdjęcia wystawił y, mój kolega, który y, przy okazji miał być y, jakimś operatorem programów unijnych y, y, dla tego człowieka, tego takiego lidera tej grupy, dla Mietka, dla, dla tak zwanego Mietka.
No, dla Mietka.
Yy, I te zdjęcia, jak ja sobie yy, później myślałem o nich, one były równie padaczne albo yy, nawet bardziej padaczne, bo ja wtedy jak z nim szedłem, to razem się cieszyliśmy swoimi zdjęciami. Myślę sobie, kurde, równy poziom, taki wy, jesteśmy wyrównani ten. I tam, wiesz, Mietek się rozpłynął nad tymi zdjęciami, nie?
Pełny. Pełny.
Jaki ty jesteś, kurwa, jak ty rokujesz, nie? Zarąbiste foty. Ja siedziałem, stary, i, i ten pierwszy walec to teraz jeszcze był taki, chłopie, dobitka do ziemi, jak usłyszałem, co się dzieje obok koło mojego kolegi nowicjusza.
Wiem. Wiem.
Stary, to okazuje się, że, y, y, że to było dla mnie tak, y, stary, przeżyciem y, dla mnie miażdżącym, że ja od tamtego czasu y, y, dzieci mam lat dwanaście i takim aparatem lustrzankowym zrobiłem im zdjęcia może pięć razy. Nie wyciągam go nawet z szafy. Może no, po prostu robię telefonem, ale kiedyś się zastanawiałem, ty, skąd to się bierze? I wtedy, wtedy się jakby skapowałem, że był taki moment, w którym największa pasja, stary, mojego życia, czyli foteczki, została, chłopie, yy, zagrabiona walcem.
Mhm.
No i tak, takie mam yy, jakby...
No i gdzie leży, gdzie leży błąd?
Poza tym, że mam całą... Nie wiem.
To ja ci powiem, co sobie myślę.
No.
Że błąd polega na tym, bo ja odkryłem jak y, niedawno, jak Jadzia miała ze dwa latka i zaczęliśmy razem malować.
Mhm.
Y, na początku ją to cieszyło i malowaliśmy dość często rękami. W sensie ona malowała rękami, ja tam różnie.
Mhm.
Takimi nietoksycznymi farbami, które bardzo długo schną, tam pięć kolorów czy sześć.
Mhm.
I malowaliśmy od razu abstrakcję. Ja nie próbowałem malować jakby z nią konkretnych jakichś rzeczy, poza najbardziej nasz taki obraz, który udawał rzeczywistość, to był jakiś wulkan, nie?
Mhm. Mhm.
Ale który też jakby miał bardzo prostą bryłę i coś tam.
Mhm. Mhm.
Ale mm, najbardziej się jaraliśmy łączeniem kolorów, fakturą i tak dalej. I zacząłem sam malować też z nią. W sensie tak, że każdy z nas malował obok siebie, ale swoje, nie?
Mhm. Mhm.
Albo na przykład ona zaczynała, ja kończyłem, coś tam i tak dalej.
Mhm.
I odkryłem, że mnie to strasznie relaksuje i cieszy i nawet mi się to podoba. W sensie, że może mi to wisieć na ścianie.
Aha, aha, aha.
Nie? I jakby to jest kompletnie nie... Nie...
zgodne ze sztuką, z warsztatem, z czymś tam, ale yy, cieszyło mnie jak diabli.
Mhm, mhm.
I to jest jakby wyraz tego, w sensie jak to, jak to wisi, to sobie przypominam trochę to, jak mnie to cieszyło, co to wyraża i tak dalej. I teraz wydaje mi się, że ty wziąłeś sobie właśnie tą, tą zgodność ze sztuką i ten, tego gościa, który był jakby, on to do czegoś przyłożył, czy miał rację, czy nie miał racji, czy to jakby to, to jest...
Tak. Tak.
Ale stłamsił to, bo przy, przyłożył to do, do... Tylko to kompletnie nie było po to. I ja mam wrażenie, że w, to, w twoim życiu to nie o to chodzi, żeby teraz, nie? Żeby to przykładać na początku, na, tam, na tamtym etapie, tak jak teraz gram na perce. No, gdyby mi ktoś powiedział, czy jak na początku zaczynałem grać na perce, yy, a miałem teraz bardzo długą przerwę i gram praktycznie tak jak na początku, gdyby mi ktoś yy, yy, sprawdził, przyłożył, czy tam jest dobrze warsztatowo, czy jest równiusieńko, czy jest, yy, wiesz, yy, wszystko się zgadza, to nic się nie zgadza.
Mhm.
Ale to, co mnie, przez co Pan Bóg mnie do tego yy, zaprasza, to jest to, że mnie to cieszy.
Mhm.
A cieszy mnie granie, yy, zwłaszcza z innymi.
Mhm.
Nie? I jeżeli cię cieszyło y, ta perspektywa, to ta radość skądś y, się w tobie tam brała. Ja bym wziął lustrzankę i się wybrałem, chętnie z tobą pochodził, y, po, prze, przelazł się gdzieś, żebyś ty robił foty.
Mhm.
Y, a ja na przykład mam tak, że mnie bardzo cieszy, od jakiegoś czasu odkryłem, że przez to, że ja obejrzałem w życiu z kwadryliard filmów, no nie?
No.
W sensie większość filmów mam chyba przewaloną, bo miałem taki etap, że uciekałem w filmy, nie? I to jest taki skutek uboczny, że ja obejrzałem wszystko do pewnego momentu.
No, no. No.
I jakoś wyrobił mi się jakiś smak w sobie, nie?
Mhm.
Rzeczy mi się podobały i tak dalej, że podobają mi się dalej.
Mhm, mhm.
Jakieś różne, jak kręcimy klipy i tak dalej, no to mam takie, mam różne pomysły na kadry, różne rzeczy i tak dalej.
Mhm, mhm.
Ja nie jestem żadnym profesjonalistą i mi to w ogóle nie jest do tego potrzebne. I jak mamy takiego w ekipie Długiego, o którym już kiedyś wspominałem, pozdrawiam cię Długol, on ma takie przywiązanie do tego, czy ktoś jest profesjonalistą, że profesjonaliści powinni robić, bo oni mają i tak dalej, ma do nich duże zaufanie.
Aha, aha.
I okej, jakby bardzo to szanuję, natomiast mnie bardzo cieszy to, że czasami jakby mam jakiś smak i przeszedłbym się z tobą gdzieś na spacer, albo gdzieś po prostu, czy w przestrzeni jakiejś architektury, czy w przestrzeni jakiejś przyrody, gdzie byś tam ten i bym ten, bym pobył.
Mhm, mhm. Mhm. Wspólnie na fotki, nie?
No, w sensie ja nie, ja bym raczej fotek nie robił, ale ja bym sobie tam kminił właśnie tak e, klimatycznie, bo mi bardziej interesują klimaty niż e, ostrości i tak dalej.
Mhm.
No, no jakby to jest kwestia już zamiłowania różnych i tak dalej.
Mhm, mhm. Nie, bo wie, wiesz, w czym jest rzecz? Bo ja sobie to trochę rozkminiłem, nie?
Tak. No.
W sensie to był bardzo złożony proces, yy, to znaczy tak, że yy, yy, znaczy to dla mnie było bolesne, ale ja byłem na takim poziomie przeżywania lub nieprzeżywania takich ran albo chowania tego pod spód, że mi się wydawało, że ja w ciągu tygodnia sobie z tym poradziłem, albo nawet trzech dni i zapomniałem o, tej, o tym wydarzeniu.
Wtedy to odrzucenie? Mhm. Mhm. Mhm.
To znaczy, że to jakby, wiesz, inne rzeczy przykryły, przykryły to, że ktoś mnie tam, wiesz, rozjechał w walce.
Tak.
I dlatego stosunkowo niedawno o tym myśląc, ja sobie uświadomiłem, stary, co się wtedy wydarzyło, bo jakby ja, stary, tego nie przepracowałem jakby w sobie, hej, w ogóle, dlaczego to na mnie zrobiło takie wrażenie, albo yy, no nie, co to dla mnie znaczyło tak naprawdę, no nie, czy ja powinienem mieć dystans do tego gościa, do tego, co on mówi i tak dalej.
Co to dla ciebie znaczy? Tak. Czy po prostu możesz być na niego wściekły i uznać, że to była bzdura?
Czy, dokładnie.
No.
Wiesz, co ja sobie uświadomiłem y, wtedy, y, jakby będąc już y, teraz bliżej tego miejsca, w którym jestem teraz, niż tamtego, w którym to się wydarzyło, bo to było, wiesz, kilkanaście lat temu, że pasja i z innymi w moim życiu było y, podobnie.
Mhm. No. Tak.
I myślę, że z wieloma waszymi jest podobnie, nie? A często pasjami, które się zamieniają w życie, nie?
Mhm.
Że my z pasji czerpiemy poczucie swojej wartości. I to, że on mnie rozjechał, jakby rozjeżdżając, stary, ważną rzecz dla mojego życia, że ja, kurde, wiesz, uwielbiam chodzić rano, wstawać czwarta trzydzieści, strzelać fotki i tak dalej. I ktoś wyraża opinię negatywną o moich fotkach, to stary, to on to wyra...
Wyraziło tobie i ty się poczułeś... Okej.
Stary, on tak naprawdę... Ja nawet wtedy nie miałem takiej świadomości.
Okay. Rozumiem.
Teraz na to patrząc, stary, ten gość rozjechał jakby część mojej tożsamości, no nie?
Mhm. Rozumiem.
Że wielu z, z nas, was, czerpie poczucie własnej wartości z pasji, z tego, w czym jest, jesteśmy dobrzy, no nie?
Ja bym powiedział, że to są opinie innych o różnych rzeczach.
Albo opinie innych, no nie? To się łączy też z naszym jednym z wcześniejszych odcinków.
Ale to, ale, ale to, ale to nie tylko pasje, tylko w ogóle jakby bazowanie własnej poczucia własnej wartości na opinii kogoś z zewnątrz, nawet nie o tobie, tylko o tym, co robisz.
Co? No. Tak. No ale dzisiaj jesteśmy w odcinku o pasjach, a dzisiaj...
A to się będzie i z pasją, i z pasją, i z pracą, i z różnymi rzeczami.
Ale dzisiaj jesteśmy w, w odcinku o pasjach.
Tak, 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 tak.
Często zdarza się tak, że wiesz, twoją pasją jest gra w siatkówkę, łamiesz sobie palca albo nie wiem, obcina ci frezarka, bo przy okazji robisz też krzesła i też to lubisz, nie?
Tak. Mhm.
Obcina ci palca i twoje, i mówi się wtedy, słych, słychać często, że komuś się, tak, że po tym jak słychać, a to słychać, że życie ci się wali, nie? Że jakby straciłeś w ogóle sens w życiu, bo już nie możesz być narciarzem, o którym mówili, że o, świetnie rokuje na alpejskiego yy, yy, narciarza, czy tak dalej, no nie?
Tak.
Rozumiesz? Miary są przyłożone zupełnie inaczej.
Że koncentrujesz swoją wartość i swoje poczucie w ogóle tożsamości wokół jakiejś jednej pasji. O to chodzi.
Pasji na dodatek obudowanej super opinią innych ludzi.
Aha. I że tam stamtąd czerpiesz na swój temat.
Jak ja, w miejscu, stamtąd czerpiesz, no nie?
No, obraz siebie. Mhm.
Ja, stary, gram na harmonice ustnej i jestem w tym dość dobry.
Tak. Mhm.
I stary, ja pamiętam moje, moją młodość, że gdzie ja nie jechałem, to ja, stary, zawsze na początek pakowałem harmonikę, a później szukałem okazji, gdzie by ją wyciągnąć, żeby zagrać.
Mhm.
Widziałeś, kurde, kojarzę, żebym ja w ciągu ostatnich siedmiu lat y, wyciągnął gdzieś y, harmonikę i, i szukał i te.
Raz w windzie.
No raz w windzie, jak żeśmy tam coś dla R T C K nagrywali, ale to było chyba jeszcze dawniej niż siedem lat temu.
Tak.
I zrobiłem to dla jaj.
Mhm.
Na dodatek nie interesowało mnie zupełnie i jakby teraz mam takie podejście, że teraz gdybym spotkał kogoś, Kto by mi opowiedział tego jakby o rzeczach, które mnie cieszą, o moich fotkach, to, to nie zrobiłoby to na mnie stare wrażenia. Rozumiesz? Albo nie zrobiłoby na mnie takiego wrażenia. Przyjąłbym to, okej, gościu, masz taką opinię.
Mhm.
Yy, tak sobie na to patrzysz.
Zresztą dzisiaj podejrzewam, że dzisiaj te fotki by nie musiały być dla ciebie dobre, żeby cię cieszyć.
No dokładnie, dokładnie, no nie?
Rozumiesz, o co chodzi, że, to nie, że, nie, że w tych fotkach nie chodziło o to, żeby one były świetne.
Tak, tak. Tak, no.
Nie? Tylko on, on ci powiedział, że ty jesteś bez wartości.
No, no tak, moja głowa tak to odebrała, mało tego, moja głowa tak to zakodowała i mimo, że ja w ogóle nie rozpamiętywałem, bo często, wiesz, ludzie wracają do, do ran, yy, przypominają ci się, kurde, na co drugiej spowiedzi, jak cię ktoś tam dojechał.
Tak.
Nie, stary, to zniknęło z mojej pamięci kilkanaście lat temu, ale yy, jakby skutek swój zrobiło, no nie? No. Także
Czyli pasję warto mieć, ale swojej tożsamości wlokować w nich nie warto. W sensie w pełni.
exactly, no.
Nie?
Tak.
Czyli jakby cieszyć się trzeba i bo Pan Bóg nam dał pasję też, nie?
Mhm.
Pan Bóg nam dał to, co nas cieszy i to też nas cieszy z różnych powodów.
Mhm. Mhm.
Że mnie na przykład granie na perce cieszy włącznie z tym, znaczy również dlatego, że cieszy mnie w ogóle rytm i przywiązanie do rytmu i moje poczucie rytmu i moja sprawczość do tego i w ogóle, mhm.
Mhm.
ale cieszy mnie też dlatego, że robię to z innymi i jest synergia. Bo nie da się grać zespołowo bez efektu synergii, bo muzyka zawsze się przemnaża. Nie? Więc jakby to są takie rzeczy, które... I teraz, jeżeli by mi urwało ręce i nogi, to by była przykra perspektywa.
Tak.
Albo inaczej, gdybym stracił, jakiś, w jakiś sposób stracił możliwość grania, czy realizacji tej konkretnej pasji, to można popatrzeć na to tak, że okej, ale to gdzie ja mogę te same e, powody, dla których to mnie cieszyło, zrealizować w innym miejscu, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Rozumiesz, nie tu, no to może gdzie indziej, ale jakby mając te same i to okazuje się, że można na faktycznie pasje i talenty mieć w przeróżnych miejscach, tylko akurat w twojej historii udało ci się je mieć sweet spota w tamtym miejscu, bo nie robiłeś innych rzeczy, nie chodziłeś nigdy, nie wiem czego robić, nie?
Tak. Tak. Mhm.
W sensie jakby co, co ta, tańczyć synchronicznie z innymi, albo pływać synchronicznie w wodzie, nie, nie, uda, nie, nie miałeś okazji, więc jakby nie, nie wiesz w ogóle, żeby cię to cieszyło, nie?
Tak. W wodzie. O tak, w wodzie, w wodzie. Tak.
I że to mogła być twoja pasja.
Zapraszam, zapraszam. Chełmiec, yy, basen w Chełmcu.
No. Piotr będzie chętnie tańczył synchronicznie.
Tylko, tylko chodzi jeszcze o inną rzecz, bo jest trzeci, jakby trzecia strona tego medalu i tu możemy lądować.
No. Tak, bo już jest dwudziesta minuta.
I to może... Bo ludzie myśląc o pasji,
Mhm.
jakby w swojej głowie nie dopuszczają nieperse- nieperfekcyjności, to znaczy rzeczy zakopane albo nawet rzeczy niezaczęte, a które siedzą w głowie, czyli Pan Bóg stworzył cię z pragnieniem na przykład gry na gitarze.
Tak. Tak. Mhm.
Miałem taką rozmowę z moim kolegą Ryszardem na, yy, na spotkaniu kolędowym u Bolka.
Mhm.
Gdzie widzę, że go cieszy chłop, jak ja, yy, nie wiem, chyba wtedy na akordeonie grałem, ale yy, że go cieszy, widać, że granie na gitarze.
Mhm.
Ja mówię, Ryszard, cieszy cię granie na gitarze? On mówi, stary, no zawsze marzyłem, żeby grać. To dlaczego nie grasz? A, no jakby nie było czasu, czy coś. Masz teraz czas? No mam. A gitarę masz w domu? On mówi, no mam. Ja mówię, to dlaczego nie grasz? A nie wiem za bardzo. Ja mówię, stary, nauczę cię.
<laughs> Bardzo mi się podoba argument. Nie wiem, co bardzo.
Co tam?
<laughs> Tak, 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 tak.
Jak ci taka rozumiesz tego? I teraz ja mówię, stary, ja mogę cię nauczyć trzech akordów D G A i na tonika subdominanta dominanta.
Standard. Mhm. Mhm.
Na <laughs> tak mówię, żeby przyszpanować.
Tak, tak, tak. Bardzo ładnie.
Yy, nauczę cię D G A, stary, i na tych chwytach zagrasz połowę kolęd, które myśmy grali tego wieczoru, które cię cieszyły.
Mhm.
Zagrasz sto lat.
Mhm.
Zagrasz połowę piosenek Starego Dobrego Małżeństwa z naszej młodości. Znasz Stare Dobre?
Tak.
Oczywiście, że znam. O, mówi mi Ryszard.
Aha. Mhm.
Stary, zagrasz na tych chwytach większość rzeczy, które ci się podobają.
Na czterech, na czterech akordach zagrasz prawie wszystko.
Dokładnie? Ja mówię, stary, jesteś w stanie, jesteś w stanie za dwa tygodnie...
O!
No, poczekaj, nic nie zaświeca.
Czekaj, czekaj, no, no, nie no, coś trzeba.
To zasieć górne będzie ten.
Półmrok, zrobimy jakiś półmrok.
No dobra. Musiałbyś tam na aparacie coś, chyba nic nie będzie widać. To spróbuję wyciągnąć jak ten.
Nic nie widzę. No nie, dobra, to zrobimy tak. Pyk.
O kurde. I mówię, to, to, to tak kończymy. I mówię do Ryśka, Rysiek, jesteś w stanie za dwa tygodnie być nieperfekcyjnym gitarzystą i będzie ci to sprawiało turbo radość.
Mhm. Mhm.
Rozumiesz? Czyli to jest właśnie to, że ludzie nie startują, oczekując, że muszą o dziesięć tysięcy godzin, żeby zostać perfekcjonistą, coś tam, perfekcyjnym jakimś ekspertem, czy te, ten taki YouTube'owy dziesięć tysięcy godzin do ekspertyzy.
No to nie YouTube'owe, to ogólnie się mówi, no.
No, no o dziesięciu tysiącach.
Tak, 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 tak.
Jakie masz motywacje? Bo w ciągu dwóch tygodni jesteś w stanie nauczyć się trzech chwytów, w ciągu tygodnia jesteś się w stanie nauczyć trzech chwytów, a w ciągu drugiego tygodnia wyćwiczyć, żeby ci ta ręka chodziła. Przybieżeli do Betlejem <laughs> pasterze, żebyś w miarę złapał synchron tu i w dwa tygodnie realizujesz pasję, o której myślisz, stary.
Tak. Więc przeszkód jest niewiele poza głową.
Czasem gaśnie światło, czasem się zaświeca, czasem planujemy, że będzie półmrok, a nie ma.
Tak. A po coś Pan Bóg nam tę pasję i, i, i włożył i to może być światło w życiu na czas, którym brakuje go w innych miejscach.
A, naj... a
I też może to być miejsce, w którym jakby postawisz swoim dzieciom granice, bo będziesz widział, że potrzebujesz czasu dla siebie i w ogóle swojej tożsamości i można przez pasję faktycznie... To jest taki dobry motor, nie? Żeby siebie szukać, szanować, okazywać sobie też miłość, no nie? Bo ma, spotykasz się ze sobą w tej pasji, to czasami z innymi. Różnie.
I co najpewniejsze, pasja, którą jakby realizujesz, o której marzysz, żeby zrealizować, a którą porzuciłeś, Jest owocem żywota twojego, Jezus, akurat, ale on nie jest dla ciebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że Pan Bóg cię stworzył, bo twoja pasja nie jest dla ciebie. To znaczy przez tą pasję wpłyniesz na świat.
Mhm. Hmm.
Że wpłyniesz na świat i jakby nie ruszając jej, też wpłyniesz na świat. No nie?
Przez brak jej w świecie.
No nie?
Tak, to jest, nie przekopiesz tego ogrodu i nie nawodnisz i nie urośnie.
No nie? No Adam mógł nie zrobić melioracji Edenu, no.
Mógł.
Nie wyrosłoby drzewo, a na drzewie owoc.
Nie, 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 niekoniecznie, niekoniecznie. <laughs> Trzymaj się. Na razie tak wyglądamy, jak nie świecimy sobie za plecy, nie?
Siemaneczko! God bless you. Dobrze. Pięknie, stary, kurde, ale dobrze, żeś, dobrze, żeś nas namówił na ten odcineczek.